Edukujemy, kształcimy, jesteśmy bliżej obywatela, nie tylko w ciężkich czasach, ale zawsze. Służymy im pomocą prawną, odpowiadamy na ich pytania, mówimy, co powinni robić, czego nie powinni robić, aby żyć bezpiecznie i jeśli już korzystać z prawnika, to wtedy, kiedy jesteśmy potrzebni, a jesteśmy potrzebni zawsze, prewencyjnie oraz dla rozwiązania problemów.
Widzimy, że formuła spotkań z uczestnikami festiwalu sprawdza się, dlatego będziemy na pewno kontynuować takie działania jak działania realizowane w roku bieżącym. My też w tym zakresie się profesjonalizujemy, czyli rzeczywiście i przygotowujemy my się coraz lepiej do tych warsztatów, do tych spotkań, bo widzimy też, że świadomość prawna spotkań uczestników festiwalu rośnie.
Porady prawne to tylko jeden z elementów naszych, że tak powiem, zajęć pod namiotem radców prawnych. Skupiamy się bardzo mocno także na organizacji warsztatów z informacją prawną dla naszych uczestników. Warsztatów, które na przykład poruszają takie tematy jak spadki, kontakty z organami ścigania, dyskryminacja, mobbing. Chcemy przekazać uczestnikom festiwalu i także tutaj naszym gościom pod namiotem jak najwięcej informacji dotyczących ich sytuacji prawnej, w tematach, które są im bliskie i takie, nazwijmy to, ludzkie.
Obecność w takich miejscach jak Pol'and'Rock Festival jest dla nas bardzo istotna. Radcy prawni są zawsze tam, gdzie są ludzie, którzy chcą słuchać o prawie, potrzebują pomocy prawnej, chcą być świadomymi obywatelami.
Jeżeli uczestnicy nas poszukują i nie chcą czekać rok, żeby się z nami spotkać, no to pierwsze, co mogą zrobić, to wejść w Google i szukać nas indywidualnie. Mamy wiele okręgowych izb radców prawnych w całej Polsce, no i naj, najszybsza droga, którą tutaj też promujemy, no to jest serwis szukaj radcy kropka p l.
To świetne miejsce, gdzie również pojawili się radcowie prawni. Atmosfera tutaj jest fantastyczna. Dominuje wolność, radość, promujemy nasz zawód, udzielamy nieodpłatnych porad prawnych. Serdecznie zapraszamy, kto jeszcze tutaj nigdy nie był.
Wychodzimy z wieży z kości słoniowej. Wchodzimy między ludzi, pokazujemy, czym jest zawód radcy prawnego, kim jest radca prawny, jakimi dziedzinami prawa się zajmuje. Mamy bardzo dużo warsztatów, które zresztą cieszą się bardzo dużym uznaniem i dużym audytorium na festiwalu. Staliśmy się już stałym punktem programu. Namiot radców prawnych jest gremialnie odwiedzany i myślimy i mamy nadzieję, że wszystkie kolejne edycje festiwalu też będą współtworzone przez nas.
Radośnie, szczęśliwie, słonecznie. Jak widać również szkoleniowo. Także wszystko w jednym. No i muzyka piękna, atmosfera serdeczna. Także serdecznie wszystkich zapraszamy. Nie ma jak Pol'and'Rock. Wszystkiego najlepszego.